O, klątwa Oakmont, zobaczcie. Wydaje mi się, że jakieś robactwo ma na sobie. O fuck. To nie wróży nic dobrego. Tym bardziej, że tu jest lustro.
Life can be cruel. Would have made a better father proud.
Ta muzyka. Nie chcę nic mówić, ale ja mam bardzo okropne ciarki. I to są te ciarki bolesne, teraz tej cholery. Anti, że się wpierdzieli w zadanie poboczne. Niech cię cholera jasna szczeli. A za lustrem stoi ktoś. Nie, dobra. To muszę powiedzieć do lustra.
What the? No, my head! Ah, damn it! I can't. I can't. Hey! Hey, let me out!
Wybaczcie, muszę sobie stworzyć tej opowieści, kawaler do wzięcia. Muszę sobie wytworzyć trochę psychotropów, leki uspokajające. Bo widzę, że to może być ostro. Okej.
Would have made a better father proud. Life can be cruel.
Czy coś tutaj muszę zrobić jeszcze raz?
Hey! Hey, let me out!
Nic się nie pojawia jeszcze? Nie. A już no spróbuję, widzicie? Przeraził się. Ja musiałbym jakieś tutaj trawięzi znaleźć albo wykonać ochronny czar.
Zauważcie, moi drodzy, że nie znaleźliśmy żadnego dowodu koronnego jeszcze. Ani nic takiego. A, jest, zobaczcie.
There. As long as this mirror stays whole, you will be safe, baby boy. Safe while I find a way to free you.
Nie wiem, że muszę iść na dół. Na dół i do góry pewno, nie? Czy do góry, nie? Ta, do góry też.
These rites, they might buy me time.
Okej. I tu ostatnie. Co ona modliła się przed tym, nie wiem, pamiętacie, jak oglądałem to? Tą wizję całą? A. No.
I will get you out, Hammond. There has to be a way.
Time to piece this one together.
To będzie pierwsze.
I will get you out, Hammond. There has to be a way.
To będzie drugie.
There. As long as this mirror stays whole, you will be safe, baby boy.
Trzecie.
Safe while I... These rites, they might buy me time.
Nie. Zyska.
These rites, they might buy me time.
Nie, to też nie będzie ta kolejność. Po prostu teraz to zrobię na gapę. Po to, żeby sobie było.
There. As long as this mirror stays whole, you will be safe, baby boy. Safe while I find a way to free you.
To też nie jest dobra kombinacja i wiem o tym.
I will get you out, Hammond. There has to be a way.
To jest pierwsze. Musi być jakieś wyjście.
I will get you out, Hammond. There has to be a way.
<clears throat> Teraz będą te rytuały.
These rites, they might buy me time.
I to?
There. As long as this mirror stays whole, you will be safe, baby boy. Safe while I find a way to free you.
O.
Bethany set up some sort of barrier to buy time while she tries to free Hammond. I could remove it by destroying her ritual mirror.
<clears throat> No i teraz do wyboru co? No czekajcie. To jest coś, potrzebuję znacznie zobaczyć, takie z kołowrotkiem. Użyj przedmiotu. Bariera, która chroni lustro, ma na celu utrzymać je w nietkniętym stanie, dopóki Bethany nie znajdzie sposobu na uwolnienie jego swojego syna. Odprawiała rytuał z lusterkiem, by podtrzymać zaklęcie. Muszę stłuc lusterko, by złamać barierę. A że tamte? Na dole? No dobra. No to stłuczemy. To jest to. Nie.
Life can be cruel.
Dobra. Czyli jednak to malutkie. Czyli czemu mi nie chciało go stłuc? To. Aha. No okej. Tylko przez to straciłem trochę naboi. Stwa. Metal złomu. Dobra, weźmy sobie. Ten granat może być o wiele bardziej potężniejszy niż cholerna pułapka na myszy. Więc wydaje mi się, że to będzie lepiej. I dzięki temu mamy barierę ściągniętą.
Oh, no, no, you can't have him. I won't let you. You can't take the mirror, you hear me?
Bethany, calm down, please.
Nie wiem, jak ona się to znalazła.
No, you won't take my child. Not again. I won't let you.
<clears throat>
It's okay. We can talk about this. I know the mirror's important to you.
It's my son. My son. His soul, his very being trapped in the mirror. Cold, hungry, scared for decades. It's okay, it's so hard to understand. His body is dead, but his soul is frozen in glass, unable to move on or return without help. Oh, Francis thought this was merciful. Oh, the wretch.
Jaki jest plan?
What do you mean to do then?
I can call Hammond back into his own body. Don't judge me. This may seem unnatural, but we will be together. Everything is ready. I'm sure it will work. I only need to break the mirror to release him.
I can't go back empty-handed.
And I won't leave without my son.
I tu jest taki wybór. Bo możemy lustro, widzicie, nie możemy cofnąć. Możemy albo lustro zabrać i dać jemu, bo on wie, że tam jest jego ten brat. Ona uważa, że stłuczenie lustra spowoduje wyzwolenie duszy. I teraz, czy bierzemy zadanie, czy bierzemy rodzicielstwo? Gry detektywistyczne. Najgorsze, co mogą być, na Reed też się trochę denerwuje. On po prostu będzie miał to lustro. Nie, weźmy tak to racjonalnie trochę. On dostanie lustro i on będzie kombinował, jak wyzwolić jego syna. Ona wie, jak wyzwolić, przypuszcza, że wie, jak wyzwolić, więc po prostu je roztrzaska i po prostu to nic nie da. Niby obłąkana. O Boże. Dobra.
Okay. Well, I guess you've got the right to try. Go ahead. I'll have to find some way to sweet-talk Robert.
Oh, thank you. Oh, thank you so much.
No i co?
Oh, thank you so much, newcomer. You made the right choice.
Life can be cruel.
A jest dziecko tu w środku.
Life can be cruel.
Oh, thank you so much, newcomer.
Would have made a better father.
Słychać jak próbuje...
You made the right choice.
Słyszycie jak płacze? Udało jej się. Ale czad, udało jej się. No dobra. Tylko... Jak ja teraz mu to powiem... Kurde. O tym to nie pomyślałem. Co ja mu teraz powiem? Uwolniła? <laughs> No dobra, zobaczymy, co będzie do wyboru. Trzeba będzie go przekabacić, jak powiedział nasz drogi Reed. Więc już wie, że to nie będzie prosta sprawa. To było zadanie poboczne, więc tak naprawdę możemy sobie jakby to powiedzieć, możemy je tak naprawdę olać, bo to jednak nie będzie miało większego wpływu na cokolwiek. Ale co my tu mu powiemy? Co, zbiła lustro i uwolniła go? No co mam powiedzieć? No kurczę, no lustro stuknięte, no. <laughs> Chyba że doszliśmy, znaleźliśmy to lustro, ale jest całe popękane. Albo prawdę mu powiemy. Tylko teraz pytanie, czy on chciał uwolnić swojego brata? Nie, chyba.
I'm not in the mood for chit-chat, Mr. Reed.
No jak?
The mortician has touched him up well.
Ej, a nie powinienem wziąć jakiegoś skrawka z tego lustra albo coś?
I'm not in the mood for chit-chat, Mr. Reed.
Bo może tak być czasami, co? No bo ten dom, zobaczcie, jest cały biały. Widzicie? Miejsce ze śledztwem. Ikona pojawia się, gdy odkryje, że zostaje nowa lokalizacja. Ze śledztwa. Ikona zostaje usunięta, gdy sprawa zostaje zamknięta. Więc sprawa nie jest zamknięta, moi drodzy. Ona ciągle istnieje. Już się cieszyłem, że stamtąd wyszedłem, a tutaj się okazuje, że jednak to nie wszystko. Żebym sobie teraz zrobił szybki travel. Ulicę dalej.
No i teraz może być kiepsko, nie mam bladego pojęcia, co ja mam tutaj wziąć. Słyszeliśmy, że tamto, znaczy nie, ja słyszałem, mam nadzieję, że wy też. Tamto dziecko się przebudziło, jest w tym małej trumience. Leży sobie tam już i płacze. Ale tu mi brakuje zebrania jakiegoś konkretnego dowodu. Nie wiem, może książka rytualna <laughs> z jakąś klątwą i mnie ochroni. Albo coś. Dobra, wchodzimy. Potwory.
These have been here a while.
Pójść to. Nie. Dobra. Jakiś dowód muszę zebrać. No to nie jest sprawa zakończona. No, znowu są naboje. <clears throat> Ciekawe, czy oni jeszcze będą na dole. Więc na dół pójdę na końcu. Chodźmy teraz do góry. No bo ja coś muszę wziąć. No i najchętniej to dziecko wziął. I resetuje się, widzicie? Jak już coś podniesiemy, to się wszystko resetuje.
Somebody's been doing their homework.
Tu jest ta... <clears throat> Tu jest nabój. O, widzicie, już nie ma tej książki. Więc prawdopodobnie oni też już znikli stamtąd.
His manor into a museum of vintage mirrors, collected at the biggest mirror exhibition in the history of Oakmont, including Master Randall's finest creations.
Nic. No kurczę jasna. <clears throat> No, ta sprawa nie jest zamknięta, no. Mam nadzieję, że pani tutaj jest. I mi w jakiś sposób pomoże. Nie można już nic więcej podnieść. Mamy dużo, aż tak dużo prochu strzelniczego, czy co? Mhm, to był proch strzelniczy. Chcę podnieśmy nowy.
No jesteś tu.
Oh, thank you so much, newcomer.
Life can be cruel.
You made the right choice.
O, jest. I wszystko? Zebrano cały materiał dowodowy. Dobra. W końcu się udało. Wiedziałem, ale podchodziłem przedtem do tego. Więc ja się w ogóle dziwię, że nie wzięło mi. No ale dobra, mniejsza z tym. Tak najśmieszniejsze jest to, że próbowaliśmy się włamać do jednego domu. No tego niewłaściwego. Ale dobra. Mamy tutaj potłuczone lustro, ale dziecko jest żywe. Znaczy, żywe dziecko. Po prostu dusza wróciła do ciała. Jakbyśmy to rozwiązali inaczej, nie mam bladego pojęcia, co by się stało, byśmy dali to tamtemu kolesiowi. Pewno by chyba też doszedł do tego samego rozwiązania, ale musi ta sama więź ich łączyć, a raczej matka z dzieckiem ma najsilniejszą tą więź. Więc nawet nasz drogi tutaj Robert nie byłby w stanie tego zrobić, bo on tego swojego brata nie zna, więc nie została wytworzona między nimi żadna więź bliskości, tym bardziej braterska. Więc to skończyłoby się fiaskiem według mnie. Zobaczymy, co nam powie Robert.
I was too late. The mirror. I found it broken.
What? No. How? How could this happen? Oh, my brother, my poor brother. I expected better from you, Mr. Reed. By gay, I did. No,
Znamy apteczkę, leki i doświadczenie.
I'm not in the mood for chit-chat, Mr. Reed.
The mortician has touched him up well.
Czyli mamy wykonane zadanie. Możemy sobie rozdać punkt umiejętności albo teczkę. O. Więc mamy zadanie poboczne. To my. Nie chcę tomów. Listy z Oakmont. Zostały nam parę do zrobienia. Ja nie wiem, czy sobie nie skoczymy zaraz i tutaj nie zrobimy. Badania terenowe, co to jest? O!
O kurczę, mamy zadania dwa. Tej, to może zostawmy sobie te listy, a zróbmy sobie to zadanie. Co to jest? W centrum portu odkupienia przy sklep byłego pacjenta. W porcie odkupienia, tu jest chyba port odkupienia, jak dobrze pamiętam, nie, to zatoka. Port odkupienia przy Windham Street, na południe od Polaris, Windham Street, Polaris, centrum portu odkupienia przy Windham Street, tu jest tu, na południe od Polaris Road. To chyba jest tutaj gdzieś, tak? Ten południe, albo tu, nie, to jest Old Church już. To może gdzieś tutaj, w tym miejscu. Sklep byłego pacjenta. Zobaczymy sobie. Aha, mamy. Mówiłem o dopiero o punktach umiejętności. A nie, nie mamy. No dobra. Nie mamy w takim razie punktu umiejętności. Idziemy teraz wykonać zadanie. Nie wiedziałem nawet, że mamy takie poboczne zadanie. A to bardzo fajne. Tutaj. Gdzieś to było, przyjęliśmy. Port odkupienia. A jest, tutaj zobaczcie. Dwa razy to samo zrobiłem. Wschodni port odkupienia. Mam nadzieję, że to nie jest strefa potworów. Bo to może być w ogóle porażka wtedy, jak to będzie strefa potworów. Trwa ładowanie. Dziś ich sobie przypomnieć z obecnej sprawy. Kurczę, długo ładuję. Tu. O ja pierdzielę, okultystka jakaś. Do tego można wejść, to jest church. To jest kościół. Więc on to raczej nie jest.